Dzień dobry, witam serdecznie. Dzisiaj przygotowałam dwie zdrapeczki z Wrocławia. Bonus 7 za 10 zł oraz dolary i diamenty. A na koniec filmiku będzie konkurs rozdanie dla Was. Także zapraszam do oglądania. Zaczniemy od dolarów i diamentów. Szukamy takich cyferek jak 19, 35, 36, 33 oraz 7. Może będzie szczęśliwa siódemka. A mamy pierwsza 14, nie pasuje. 11, 22, 3 oraz 7. Mamy pierwszą wygraną. No, Wrocław jednak. I jak tu widzicie, już <laughs> 10 zł jest pod siódemką. Drugi rządek. 29, 5, 32, 16 oraz 6. No może coś jeszcze tu będzie. 12, 34 blisko, 1, 37 bliziutko, 17 nie ma, 15, 8, 23, 40 oraz 42. No nic, wygrana się kryła pod siódemeczką, 10 zł w tej zdrapce, czyli wzrot i bonus 7. Co my tu szukamy? Takiego pliku z dolarów oraz siódemki. Może coś tu się pojawi. Awokado, perełka, chmurki, cytrynka, palma. No to taka zdrapka letnia. Ananas, biedronka, samolot, nie, narty. <laughs> Narty to raczej na plażę się nie nadają. Klips, kwiatek, wiśnie, piłka, rower, plecak, kawa, podkowa, korona, balsam i arbuz. Niestety. Z numerem 15 bonus 7 okazał się pusty. Także na 20 zł wydane we Wrocławiu, wygrane 10. A teraz zapraszam na konkurs rozdanie. Konkurs na Tipply. Niestety na Tipply, także prosiłabym o wpłatę 5 zł, chociaż to będzie jeden los. A nagrody przedstawiają się następująco. Bransoletka z taką ładną cyrkonią. Jest to bransoletka na stopę.
Maseczka bananowa, podzielona na dwie części, także dwie aplikacje. Perfumki Betty Berkeley, to jest tylko próbeczka, ale robię ten konkursik z takimi może nie bogatymi nagrodami dzisiaj, bo to jest taki próbny konkursik, rozdanie, także zapraszam. Oraz do tego zestawu Bombastic Crazy Volume Mascara firmy Gosh, nowiusieńka, świetnie podkręcająca i pogrubiająca rzęsy. Także to będzie zestaw numer 1, takie nagrody. W komentarzach tam na Tipply poprosiłabym o wpisanie numer 1 zestawu, zestaw numer 1, a zestaw numer 2 składa się tylko z jednej rzeczy, a jest to figurka Playmobil, coś dla młodszych osób albo fanów Lego albo innych klocków, bo to jest Playmobil. Także to jest taki zestawik do złożenia i po dotykaniu tutaj tak myślę, że to będzie chyba ten pan w złotej zbroi. Także, ale mogę się mylić, także to nie jest na 100%, bo to jest figurka niespodzianka. Także zapraszam. Zestaw numer 1, taki bardziej kosmetyczny dla pań, a dla panów lub dla młodszych widzów. Zestaw Playmobil. Także numer 2. Wpisujemy dwójeczkę, jeżeli walczymy o dwójeczkę Playmobil, klocki albo kosmetyki plus bransoletka z cyrkonią, taka ładna. Zestaw numer 1. Wystarczy wpłacić 5 zł na Tipply. W opisie mamy link, także zapraszam do konkursu rozdania. A następny filmik już po niedzieli. Zapraszam serdecznie, pozdrawiam wszystkich. Trzymajcie się.